Ich światem był gniew i przemoc. Aż stanęli twarzą w twarz z prawdą. Dziś są innymi ludźmi.
I rzekł im Piłat: oto człowiek. Jezus miał na sobie cierniową koronę i purpurowy płaszcz.
Ja nie wiem, ile ja ludzi unieszczę- unieszczęśliwiłem. Nie wiem. Czy zabójstwo i zostawienie, e, zostawienie e, matki z jedenaściorgiem, powiedzmy, dzieci, tak? To jest, to jest szczyt dramatu, czy, czy, czy zas- chęć zastrzelenia swojej narzeczonej to jest szczyt dramatu, czy bicie jej i ubliżanie? Nie wiem, co jest szczytem. Czy zniszczenie komuś jego mienia, spalenie samochodu to jest szczyt dramatu?
Zanim Artur został mianowany pastorem Kościoła Chrześcijan Wiary Ewangelicznej, był bandytą, gangsterem. Swoją kryminalną drogę rozpoczął od zabicia człowieka.
Kiedy po raz pierwszy trafiłem do więzienia za zabójstwo, to sędzia, wydając dla mnie wyrok dziesięciu lat pozbawienia wolności, powiedział na koniec, kiedy już wydał werdykt, moim zdaniem dzikie zwierzę powinno siedzieć w zoo, a dziki człowiek powinien siedzieć w więzieniu.
Artur zakatował przypadkowego człowieka. Bił bez powodu, z furią, z wściekłością. Nie przestał, dopóki nie zabił.
To, w jaki sposób ja postąpiłem z tym człowiekiem, to było ewidentne bestialstwo, bo to, bo to nie było jakby czysta sama bójka, tylko było to autentyczne zakatowanie człowieka. Kiedy go biłem po głowie, jego głowa uderzała o tą ścianę tutaj.
Artur za pobicie ze skutkiem śmiertelnym trafia na trzy lata do więzienia. Wychodzi stamtąd jeszcze gorszy, niebezpieczny i zupełnie zdemoralizowany, ale bardzo z siebie dumny.
Więzienie odebrałem z niezwykłą radością i szczęściem. Absolutnie nie miałem żadnych wyrzutów sumienia z powodu tego, co zrobiłem. Uważałem, że to jest świetny start dla mojego życia. A ja teraz będę tym, kim zawsze chciałem być. Człowiekiem silnym, niezależnym. Będę miał za sobą lata więzienia. Będę bardzo niebezpieczny. Na pewno się nauczę zarabiać dużo pieniędzy. Będę kimś w tym świecie.
Artur już jako znany miejscowy bandyta w niedługim czasie trafia ponownie do więzienia za napad na kantor. Po trzech latach zostaje oczyszczony z zarzutów, jednak ta odsiadka zaprocentuje mu bezcennymi kontaktami.
W tym czasie też poznaję pewnych ludzi w więzieniu, ludzi, którzy są dość mocno, że tak powiem, usytuowani w, w przestępczości w Polsce. Zaprzyjaźniam się z tymi ludźmi i wychodząc po blisko trzech latach, natychmiast wchodzę w bliskie kontakty z tymi ludźmi. Jestem już człowiekiem, który ma za sobą dwa wyroki. Nie boję się więzienia, nie boję się łamać prawa. Mam bardzo ukierunkowaną wizję. Chcę być bardzo bogatym człowiekiem i zamierzam to zdobyć na, na drodze, na drodze przestępstwa. Zaczynam robić wyłudzenia bankowe, zaczynam organizować ludzi do tego. Zaczynają się wyłudzenia samochodów, kooperacje z różnymi firmami, z ludźmi, którzy też zajmują się takimi rzeczami. Naprawdę zaczynam mieć bardzo dużo pieniędzy. Jest to moment taki w moim życiu, gdzie tysiące złotych płynęło dziennie do nas, do mnie osobiście, do kieszeni. Wzrastamy bardzo. Tutaj na tym terenie czujemy się bezkarni. Uważamy, że możemy wszystko, bo mamy pieniądze, bo mamy układy. Znam prawników. Jakby coraz bardziej to się rozszerza. W tym czasie też po raz pierwszy sięgam po narkotyki ciężkie, po kokainę, sięgam po amfetaminy. Kokaina bardzo szybko mnie wciąga. No i teraz jestem przestępcą, który jest też narkomanem.
Jezu, ja nie mogę nie uwielbiać Cię, kiedy swoim duchem Ty napełniasz mnie. Kiedy przypominam sobie dzieła Twe, wielką miłość Twą, wielkie cuda Twe.
Narkotyki powodują to, że mam coraz lepsze pomysły i coraz więcej barier, yy, takich naturalnych barier we mnie zaczyna padać. Yy, szczególnie jeżeli chodzi o sferę seksualną. Zaczynają się wzbudzać we mnie pragnienia, które faktycznie są pragnieniami bestii. Byłem stałym bywalcem agencji towarzyskich, stałym bywalcem miejsc, przy których, że tak powiem, agencje towarzyskie były placami zabaw.
To były zboczenia. Zboczenia, o których, o których seksuolodzy piszą i do których ludzie generalnie nie, przy, nie, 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 nie chcą się przyznać, że to w nich jest. Że, że są zapędy homoseksualne, że są zapędy z, z dziedzin zoofilii. To się, to, to, to było we mnie i to było, yy, i to, i, i, i to był jakby, to było moje szczęście.
Duże pieniądze i narkotyki do reszty demoralizują Artura. Swój czas dzieli sprawiedliwie między przestępstwa i wyrafinowane uciechy seksualne. Uzależnia się od jednego i od drugiego. Jest człowiekiem bardzo zadowolonym z życia.
Ja zacząłem szukać drugiego dna. Ja już nie byłem człowiekiem złym. Ja zacząłem szukać diabła. Zacząłem nawiązywać kontakty z wróżkami i tego rodzaju ludźmi, co niesamowicie pomagało mi, aby dokonywać bardzo precyzyjnych przestępstw finansowych. To było niesamowite. Ja pamiętam, że kiedy, nawet kiedy chciano mnie zabić, to pierwszą, pierwszą rzeczą to ja był mój, był mój kontakt z okultystami. Czy ja zginę? Ja musiałem to wiedzieć. Ja zacząłem mieć jakąś wiarę. Dowiedziałem się, że to nie był tylko mój problem, ale że wielu przestępców tak funkcjonowało. Czołowych. Czołowych przestępców w naszym kraju.
Dzisiaj Artur jest wzorowym ojcem dwójki dzieci, kochającym mężem dla swojej żony Agaty.
A ty co będziesz pił,
Jednak wtedy, gdy był bandytą, zgotował jej piekło.
Kto takie zrobił? Kto zrobił takie?
Agata zamieszkała z nim jako szesnastoletnia dziewczyna.
Znalazłaś swoje sekretne pudełko.
Po latach przyznaje się do tego, że tylko strach nie pozwalał jej odejść od Artura.
To samo co w zeszłym roku. Wiktor standardowo z Mateuszem co roku piłkę. Co? On upodlił tak swoje życie i upodlił moje życie, że ja tak naprawdę nie chciałam już z nim żyć. I pamiętam kiedyś, trzy dni go nie było w domu, zadzwonił do mnie i powiedział tam, że, że wraca. I ja powiedziałam do niego takie słowa, wiedząc, że autentycznie może przyjechać i mnie, i mnie zbić, czy, czy coś zrobić. Powiedziałam do niego, że niech będzie przeklęty dzień, w którym cię poznałam. I on mi wtedy w słuchawce odpowiedział, że wracam do domu i jesteś połamana.
Ona przeżywała ze mną dramaty, bo ja przy tym wszystkim byłem człowiekiem agresywnym. Ja nie byłem człowiekiem spokojnym. Ja byłem człowiekiem agresywnym, który, yy, który ją, który ją bił, który ją, yy, przecież kiedyś chciałem ją zastrzelić, kiedy, kiedy powiedziała, że yy, pamiętam, przyszedł yy, człowiek, handlarz narkotyków do mnie do domu, razem yy, braliśmy narkotyki A i ona powiedziała, mówi, chociażbyś w domu tego, że tak powiem, nie robił, tak, w taki sposób. Więc yy, ja stałem spokojnie, wziąłem broń, nakręciłem tłumik i chciałem ją zastrzelić.
Był wtedy obecny też w domu jego brat, który wcześniej, wiedząc, jaki Artur jest i wiedział, że Artur do domu wraca, po prostu wyjął wcześniej magazynek, także pistolet był, pistolet był pusty, o czym Artur nie wiedział, także autentycznie wziął pistolet, przeładował i bez niczego strzelił.
Takie sceny były na porządku dziennym. Artur bił i poniewierał Agatę. Ubliżał i straszył. Nie oszczędzał jej nawet, gdy była w ciąży.
Myślę, że głównym powodem, dla którego nie odeszłam od Artura, to było to, że się bałam. Po prostu bałam się go. Po prostu bałam się, że e, tak jak mówił, że wyleje ci na przykład kwas na ulicy, na twarzy, to naprawdę bałam się, że to uczyni.
Ja zawsze chciałem być takim poważnym, dobrze prosperującym gangsterem z tą całą swoją patologią gdzieś tam z boku i realizować ją, tak? Ale na zewnątrz chciałem być taki postrzegany jako taka osoba stabilna i silna, natomiast już w tej dziedzinie totalnie mi to nie wychodziło, ponieważ zachowałem się jak pajac. Ta moja agresja, złość, one wychodziły i to było nie do zatrzymania dla mnie. To było nie do zatrzymania, żeby się na kogoś nie złościć, kogoś nie uderzyć gdzieś na ulicy, nie wrzucić człowieka w bagażnik i nie wywieźć go, powiedzmy, do lasu i, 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 i gdzieś zastraszając go bronią, ciesząc, cieszyć się, że on się zsikał.
Chwalę, chwalę, chwalę Cię, każdy dzień, każdy czas, od rana do wieczora ja uwielbiam Cię, ja uwielbiam Cię. Alleluja.
Artur jest rasowym, działającym w zorganizowanej grupie gangsterem. Jest jednak niepokorny i niezależny. To ściąga na niego poważne kłopoty. Nie można bezkarnie wyłamywać się z grupy. Takie są zasady.
Ja zawsze chciałem przewodzić. Ja nigdy nie godziłem się na to, aby być kimś podrzędnym. Oczywiście nie mogłem inaczej. I pamiętam, że był taki moment, kiedy związałem się z pewną grupą, która okazała się, że nie spełnia moich oczekiwań. Bo tam nie chciano mnie słuchać, tylko kazano, abym ja się słuchał. Więc w bardzo szybkim czasie stali się również oni moimi wrogami. Co doprowadziło do tego, że yy, narósł ogromny konflikt między nami. Do tego stopnia, że Nasielsk był najeżdżany przez tych ludzi. Poszły bardzo poważne pogłoski, że ja zostanę zabity, moja rodzina porwana. Pamiętam, w domu byliśmy tutaj uzbrojeni, w jakiejś atmosferze strachu, w atmosferze lęku.
Każde puknięcie w drzwi, każde podjechanie samochodu był przez nas odbierany jako potencjalny atak. Nigdzie nie poruszałem się bez broni. Tu gdzieś pukają do domu. Pamiętam, żona moja, syn miał chyba osiem miesięcy, za buzię trzymała, żeby on tylko nie płakał. Ja, gość tam dzwonił i przyglądał się w wizjer, a ja vis-a-vis jego głowy trzymałem broń. I mówię, jak będą chcieli przestrzelić zamek i wejść do środka, od razu go zastrzelę. Przez te drzwi. Po prostu mówię, bo i ten, to, było, to, było, to był duży strach, to była duża opresja, to trwało miesiącami. Zanim nie zdecydowałem się wreszcie, mówię, iść do kogoś na skargę i nie powiedzieć, słuchaj, potrzebuję twojej pomocy, niestety. Ja, wielki Urka, potrzebuję twojej pomocy, pomóż mi, bo już po prostu psychicznie nie wytrzymuję. Ja miałem wielu przyjaciół, w cudzysłowie, ludzi, którzy, których znałem i którzy y, traktowali mnie, y, ludzi majętnych i mających wpływy, również w świecie przestępczym. Poskarżyłem się na moją sytuację, no i ten człowiek jednym telefonem rozwiązał wszystko. Następnie zaś dalsze moje działania to były działania, gdzie była kooperacja. A ja sobie podporządkowywałem ludzi.
Kiedy Artur świetnie prosperuje i porusza się w świecie przestępczym, trafia w dwa tysiące pierwszym roku na dziesięć miesięcy do więzienia za przypadkową bójkę. Tam spotyka pewnego człowieka.
Przychodzi do celi człowiek yy, i ten człowiek ma Biblię. Mówię, no daj tą Biblię. Wolę zajrzeć do tej Biblii, niż mam gazetę przedwczorajszą czytać. Na siłę czytam tą Biblię, wychodzę na te spotkanie, na tym spotkaniu spotykam jakiegoś faceta z, z, z tam około sześćdziesięciu lat. Drugi jakiś tam też jest z gitarą, przyszedł i, i opowiada jakieś tam brednie dla mnie wtedy o tym, że, że Jezusa spotkał na Izbie Wytrzeźwień w Warszawie. Ja mówię, no gość gorzej odjechany ode mnie. Mówię, no co on bierze? Mówię. No przychodzi kolejny tydzień i ja znów się tam zapisuję i tam idę. I cały czas tą Biblię czytam. Czytam ją fragment po fragmencie i już jej nie czytam tak, jak pierwszego dnia, tylko mówię, jakaś treść tu jest, no coś tu jest. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Mówię, co to jest za archaizm? Mówię, co to znaczy? Ale coś mnie dotyka, coś dotyka mojego, mojego wnętrza, coś, co nie dotykało mnie nigdy. Przyjeżdża moja narzeczona, obecna żona na widzenie. Ja mówię do niej, Agata, muszę ci coś powiedzieć.
Jest Bóg. Ona mówi, ty łobuzie do mnie. Ty oszuście. Co ty opowiadasz, mówi.
Nie wierzyłam, nie, nie wierzyłam absolutnie w jakąkolwiek e, zmianę w życiu, w życiu Artura. Dla mnie to było następny jakiś taki jego sposób na życie.
Artur jako niebezpieczny przestępca zostaje przewieziony do ciężkiego więzienia dla recydywistów w Sztumie. Tu także spotyka kogoś na swojej drodze.
Wychodząc na pierwszy spacer, jakiś człowiek się do mnie przyczepił na spacerze. On mówi, chcesz, to ci dam materiały. Słuchajcie, zawalił mnie książkami, zawalił mnie jakimiś kasetami, płytami, tym wszystkim. Czytam Biblię, potem jakieś kazanie sobie włączam. I czuję, że mi płyną łzy z oczu, wiecie? Płyną mi łzy z oczu. Mam takie, taką głęboką świadomość, że to jest coś, co, czego ja nie kontroluję w tej chwili już w ogóle. Ja po prostu płakałem takim płaczem, nie umiałem go zdefiniować. Mówię, jest mi źle, mówię. I wtedy po raz pierwszy powiedziałem coś do Boga. I ja pamiętam, ja powiedziałem, mówię, jesteś, ty jesteś taki czysty, taki święty. Ja jestem śmieć. Przepraszam cię za moje życie. I przed moimi oczami zaczęły się pojawiać grzechy, których ja, które ja zrobiłem w życiu. Ludzie, których skrzywdziłem, człowiek, którego zabiłem, ludzi, których napadłem, okradłem, oszukałem. Przechodziłem przed oczami wszystkie prostytutki, widziałem burdele, moje melanże, na których byłem. Widziałem siebie w różnych okolicznościach. Zacząłem płakać jak, jak pies. Zacząłem tam wyć w tej celi. Położyłem głowę na ziemi i mówię, zmiłuj się nade mną. Ginę. Ginę. I poczułem realną obecność Jezusa w celi. Niczego nie widziałem, niczego nie słyszały moje uszy, ale wiedziałem, że jest tam osoba. W moim wnętrzu usłyszałem głos. Umarłem za twoje grzechy. Zostałem przybity do krzyża zamiast ciebie. Już nigdy nie staniesz na sąd.
Ze mnie spadły tony czegoś.
Kiedyś w mym życiu szczęścia nie znałem, wreszcie mój Jezu Ciebie poznałem. Teraz Ty jesteś mym przyjacielem, a Duch Twój Święty mym pocieszycielem.
Wróciłem tu do domu, w domu była moja narzeczona, w domu była moja mama i, i mój kilkuletni syn. Ja y, usiadłem z nimi i powiedziałem, słuchajcie, jestem innym człowiekiem. Eee, nie ćpam, nie chodzę na balety, nie biegam za prostytutkami, nie kradnę. Na pewno chcieli, żebym się zmienił, ale chcieli, żebym się zmienił w porządnego człowieka. Żebym ja był porządny, zwykły człowiek. Tak, żeby już nie chodził po burdelach, żeby już nie ćpał, żeby już normalnie pracował, tak? Żeby już nie siedział, żeby był ojcem. Ale nie, żeby mu odbiło. Nie, żeby w tej chwili on chodził i głosił Ewangelię. Nie, żeby wynajmował knajpy, w których wcześniej chlał i ćpał, a teraz tam wynajmuje ją, tam głosi i ludziom mówi o Jezusie. Ja tu pamiętam, rozwieszałem plakaty, podjechał gość z Biura Ochrony Rządu i mówi do mnie, co ty robisz? Ja mówię, informacja o ewangelizacji. Mówię, przyjdź, dowiesz się, że Jezus żyje. On mówi, co ty knujesz? Mówi, kościół teraz zakładacie. To dopiero narobicie wyłudzeń, mówi. Teraz dopiero się zacznie, mówi.
Wieść o tym, że Artur wyszedł, szybko się rozchodzi. Od razu meldują się dawni koledzy.
Zaczęły się telefony. Cześć, jesteś? Aha, słuchaj, jest, są do zarobienia pieniądze. Możemy zrobić to, możemy tamto. Słuchajcie, to było na za, za, tylko sięgnąć ręką po to. I ja mówię nie. Pierwszy raz w życiu. Nie jadę na spotkanie. Ktoś się pytał, co ty mówi? Artur mówi, co ty zgłupiałeś? Ja mówię, nie, nie jadę na spotkanie. Z Bogiem zacząłem chodzić. Uuu, mówi kolego, mówi. Mówi, ale mówi, co, załatwiasz sobie, żeby nie siedzieć, tak? Znowu udajesz psychicznie chorego. Ja mówię, nie. Nie udaję psychicznie chorego. Nie chcę z tobą zarabiać pieniędzy. Potrzebuję pracy, ale jak mam ją znaleźć, skoro nie posiadam wykształcenia? Ja nic nie umiem. I stanąłem po prostu przed Bogiem, mówię, ja nie potrafię tych rzeczy robić. I yy, pamiętam, przyszła mi myśl, żeby pojechać do pewnego człowieka, który kiedyś nas jako grupę wynajął do tego, żeby połamać jego szwagra. Pojechałem do tego biznesmena, on oczywiście mnie ugościł jako gangstera. Mówi, witam panie Arturze, jak tam, co tam słychać i tak dalej. Ja mówię, dziękuję, wszystko dobrze, chodzę z Bogiem. On mówi, słucham. Chciałem do pana przyjść o pracę.
On mówi, ale mówi, nie rozumiem. Mówi, jak? Ja mu składam mu świadectwo. Mówi, poznałem Jezusa. Oddałem mu swoje życie. Wybaczył mi moje grzechy. Jestem nowym człowiekiem. Zawołał szybciutko swojego kierownika budowy i mówi tak, yy, to jest kierownik budowy, jest do pana dyspozycji. Niech pan robi, co pan chce. Ja pamiętam, zebrałem grupę ludzi, która chciała pracować i my zaczęliśmy robić roboty budowlane. Bóg zaczął dawać mi możliwości, których ja nie miałem w ogóle.
W dwa tysiące trzecim roku już jako człowiek nawrócony Artur trafia ponownie do więzienia. Musi odbyć karę za wyłudzenia bankowe na dużą skalę, których dokonał w najlepszych czasach swojej przestępczej działalności. Wyrok przyjmuje z pokorą. Po wyjściu już jako pastor pomaga ludziom z ośrodka dla osób bezdomnych, takim jak Norbert, którego poznał w więzieniu.
Ja słuchałem tego, co żeś tłumaczył, co żeś mówił, tylko efekt był tego taki, że tak, ja miałem kupę pytań już wtedy do ciebie, chciałem je zadać, tylko tak, tu nogami stałem na spotkaniach, ale wychodząc na spacer, ja stałem w grupie tych ludzi, którzy no niby mieli autorytet tam, wiadomo.
Twojego świata tamtego, dokładnie.
Tak. I tak panie, bo z ciebie akurat się śmieli w tym momencie. Mówię, no gdzie ja podejdę do człowieka, z którego się śmieją? Mówię, no przecież to jest chore.
Dzisiaj Norbert i inni ludzie powierzają Arturowi swoje tajemnice i problemy.
Gdy zostałem przez mamy konkubenta zgwałcony, zamknąłem się na ludzi, zamknąłem się na yy, najbliższe osoby w otoczeniu. I wszystko było spowodowane tak naprawdę słabością. Słabością i strachem tego, że jeżeli wyjdzie to, że byłem zgwałcony, po prostu ludzie się odsuną ode mnie, zostanę sam.
Mhm. Mhm.
Więc stawałem się osobą, która atakowała.
Napady chyba były, nie?
Był napad, było przetrzymanie człowieka i ograniczenie jego w ogóle wolności i tak dalej.
Wolnością porwanie. Przede wszystkim tobie, Ewa, chciałem powiedzieć taką ważną sprawę. Wiemy, wiemy, czym jest zazdrość. Ja wiem, że jest to problem. Ty nie możesz być zazdrosna o Adama. Dlaczego? Bo to jest twój mąż, który do mnie, kiedy ja o tobie jeszcze nic nie wiedziałem, powiedział mi prosto w oczy, ja mam żonę. I wiesz, co ci powiem? On był przekonany, że ty przyjdziesz do Jezusa i że wy razem będziecie żyć szczęśliwie. Ja widziałem to w tym człowieku. On nie miał chwili jakiegoś zastanowienia. On nigdy, jak cię tu jeszcze nie było, ja go nigdy nie widziałem, tego człowieka, rozumiesz, adorującego inną kobietę. Nigdy. Ja mówię zawsze, wspólna modlitwa i zdrowe relacje i przyzwoity seks powodują, że małżeństwa są szczęśliwe i trwają bardzo długo.
Kiedy tak czytałem ten werset, to zastanowiłem się, kim jest człowiek.
Kim jest człowiek? My wszyscy jesteśmy ludźmi, ale ile z nas zadało sobie pytanie, kim człowiek jest?
Człowiek absolutnie nie powinien bać się, że Bóg go zabije, bo Bóg nie ma w ogóle w głowie niszczenia człowieka. Bo skoro takiego menela i zboczeńca jak ja on podniósł, prawda? Ja jestem żywym przykładem, że on jest w stanie wziąć szmatę i ze szmaty zrobić człowieka.
Jezu, ja nie mogę nie uwielbiać Cię, kiedy swoim duchem Ty napełniasz mnie. Kiedy przypominam sobie dzieła Twe, wielką miłość Twą, wielkie cuda Twe. Jezu, ja nie mogę nie uwielbiać Cię, kiedy swoim duchem Ty napełniasz mnie.
W następnym odcinku historia Karola, skazanego za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą i handel narkotykami.